Wyprzedaże, przeceny, okazje przed świętami na akcje zniżkowe i rabaty trafiamy niemal w każdym sklepie i wiele osób z nich korzysta.
Korzystam, jak każda kobieta.
Jak każda kobieta. A uważa pani na te rzeczy małym druczkiem tam z gwiazdką, bo...
Niestety nie. Jestem stuprocentową kobietą i niestety nie czytam nic małym druczkiem. Wydaję kasę.
Ale jeśli do centrum handlowego biegniemy z przekonaniem, że robimy świetny interes, możemy się srogo zawieść. Sprzedawcy raczej nie organizują promocji dlatego, że poczuli atmosferę świąt, tylko dlatego, że na przykład towar nie schodzi i zalega w magazynie lub po prostu zbliża się koniec terminu ważności produktu.
Myślę, że na pewno jest to jakiś podstęp. To nie jest na zasadzie takiej, że od razu dostaniemy tak, tak tanio.
Wiem.
Trzeba to zawsze dokładnie sprawdzić. Najlepiej przeczytać wszystko i sprawdzić cenę sprzed.
A sprawdza pani?
Tak.
A na co pani jeszcze zwraca uwagę, idąc e, na zakupy?
Na skład tego, co chcę kupić. Zawsze czytam to, co jest napisane, jeśli chodzi o skład.
A bierze pani paragon regularnie zawsze?
Oczywiście.
Bardzo wiele rzeczywiście w tym okresie przedświątecznym jest promocji, więc aby naprawdę z nich korzystać, trzeba się orientować, czy towary, które oferowane są na przykład w cenach promocyjnych, nie można kupić taniej w innym sklepie, czy towary oferowane w wielopakach to jest rzeczywiście okazja, a czy ten gratis, który dołączony jest do jakiegoś towaru, to jest rzeczywiście za darmo. Warto również jest sprawdzić, czy w wielkim przedświątecznym opakowaniu okazyjnym nie znajduje się znacznie mniej towaru niż wskazuje na to wielkość tego opakowania i pomoże w tym tak zwana cena jednostkowa.
Inspekcja Handlowa ostrzega, korzystając z różnych akcji promocyjnych, zwracajmy uwagę na szczegóły, nawet te najdrobniejsze, i zawsze zabierajmy ze sobą paragon. Należy pamiętać, że jako klienci mamy prawo reklamować produkt obciążony wadą lub na przykład, gdy jest to nietrafiony prezent. Towary możemy zwracać do sklepów. Sprzedawca, jak i konsument mają swoje prawa i obowiązki. Trzeba je tylko znać.
Przy sprzedaży artykułów żywnościowych i każdego innego artykułu sprzedawca ma obowiązek wydać paragon. Ten paragon umożliwi złożenie reklamacji. Brak paragonu nie jest wprawdzie konieczny do złożenia reklamacji, ale znacznie ją ułatwia. Przy czym reklamacje można składać zarówno na artykuły żywnościowe, jak i artykuły przemysłowe. Przypominam, że sprzedawcy dwa lata odpowiadają za właściwą jakość artykułów sprzedawanych przez siebie.
Inspekcja Handlowa prowadzi też mediacje między sprzedawcami i klientami, oczywiście w przypadku, gdy sprawy zajdą już za daleko, a jedynym rozwiązaniem, jakie pojawia się na horyzoncie, jest sprawa w sądzie. Wówczas pracownicy Inspekcji Handlowej próbują polubownie rozwiązać problem. Rocznie w województwie lubuskim prowadzonych jest około czterystu mediacji.
Jeżeli chcemy dokonać zwrotu towaru lub wymienić go na inny, to warto zawrzeć tak zwaną umowę indywidualną ze sprzedawcą w sklepie i zapisać warunki tej umowy na odwrocie paragonu. Umożliwi to konsumentom potem skorzystanie, jeżeli z, z, takich, z takiej umowy w momencie, kiedy rzeczywiście będą niezadowoleni lub prezent na przykład będzie nietrafiony.
Pracownicy Inspekcji Handlowej zachęcają do tego, aby szczególnie przed świątecznymi zakupami poświęcić kilkanaście minut na zapoznanie się z prawami klienta.